Hej, w dzisiejszym odcinku będzie trochę o szkole. Czy jeśli miałeś dobre oceny z polskiego, to będziesz dobrym copywriterem? No, moim zdaniem nie do końca tak to działa, a za chwilę omówimy sobie, dlaczego sądzę, że szkoła nie uczy nas w ogóle pisania, a nawet, że uczy nas złych zasad, które potem wykorzystujemy w naszych pracach, przez co są one słabsze. Jeszcze zanim zacznę, dzięki za pozytywny feedback pod poprzednim odcinkiem, koniecznie oceń też ten film. Dobra, lecimy z tematem. Zacznę od dość mocnego stwierdzenia. Szkoła zabija kreatywność, a kreatywność to coś, czego w ciekawym tekście po prostu nie może zabraknąć. Wyobraź sobie, że każdy artykuł jest pisany na podstawie takich samych schematów, takich samych reguł. No takie teksty będą po prostu cholernie nudne, bo ile razy można w kółko czytać praktycznie to samo. A teraz przypomnij sobie, ile razy w szkole katowana była chociażby rozprawka. Na pewno pamiętasz te żelazne zasady w stylu rozprawka musi mieć wstęp, rozwinięcie, zakończenie. Musisz mieć jeden pogląd na zawartą w niej kwestię. Musisz podać co najmniej 3 argumenty, musisz odwołać się do tej lektury, musisz odwołać się do tego tekstu, musisz to, musisz tamto. Innymi słowy, trzymaj się reguł, huncwocie. Podobne podpunkty musiały być spełniane też w innych pracach pisemnych, takich jak charakterystyki czy streszczenia, a gdy się ich nie trzymałeś, no to ryzykowałeś gorszą oceną. Oczywiście nie próbuję ci wmówić, że w każdej szkole tak wygląda, bo w twojej może być zupełnie inaczej, możesz mieć spoko nauczycieli. Ja też miałem spoko nauczycielki z polskiego. Ja od zawsze uważałem, że akurat co do nauczycielek języka polskiego to miałem duże szczęście, bo większość z nich nie karała za niestandardowe rozwiązania, a niektóre nawet chwaliły za kreatywność, no i chwała im za to, bo oglądając co wyprawiało się chociażby na zastępstwach, no to była masakra. Ja oczywiście rozumiem, że te reguły nie wzięły się znikąd, ale brakuje mi w programie nauczania po prostu pisania ciekawych tekstów. Nie w stylu napisz rozprawkę, nie napisz charakterystykę, tylko po prostu napisz innowacyjny i kreatywny tekst na taki i taki temat. No a po co? No teraz to już będzie przykład z mojego życia, jak już byłem copywriterem, bo wiele razy byłem świadkiem sytuacji, w której to studenci polonistyki mieli problem z napisaniem naprawdę banalnego artykułu sponsorowanego. Często padały w moją stronę pytania na zasadzie, jaki powinienem dać tytuł, w jaki sposób mam się zwracać do czytelnika, mam dawać krótkie, czy mam dawać długie nagłówki. Po prostu pytania o wszystko. Najczęściej odpowiadam swoim copywriterom coś na zasadzie pisz jak chcesz, nie mam wytycznych, ma być po prostu ciekawie dla czytelnika. No i w tym momencie zaczynają się schody, bo dużo osób zaczyna zdawać sobie sprawę, że nie są w stanie napisać po prostu kreatywnego tekstu, jak nie mają żadnych konkretnych wytycznych. Ja nie twierdzę, że zadawanie pytań jest złe, bo zadawanie pytań jest ważne. Jeżeli piszesz tekst dla kogoś, no to warto upewnić się, według jakich wytycznych powinieneś go pisać, ale kiedy twój zleceniodawca mówi ci, że zdaje się na twoją kreatywność, no to Powinieneś być też w stanie dorzucić coś od siebie, po prostu. Czy to wina systemu edukacji? No, moim zdaniem tak. Szkoła nie uczy nas pisania kreatywnych tekstów. Uczymy się zasad, uczymy się sztywnych reguł, a nie uczymy się tego, jak zaciekawić swojego odbiorcę, co powinno być moim zdaniem priorytetem w pisaniu tekstów do internetu. W poprzednim odcinku wspominałem, że z jakiegoś powodu szkoła uczy nas, że trudny tekst to dobry tekst i tym razem chciałbym rozwinąć nieco tę kwestię. Wystarczy spojrzeć na listę lektur, aby zobaczyć, że w szkole bardziej ceni się trudną formę niż łatwy i przyjemny przekaz. Dobra, zanim ktoś w komentarzu mnie zlinczuje, ja dobrze wiem, że lektury nie mają być ciekawe, tylko powinny przekazywać jakieś wartości, chociażby historyczne. Tylko dlaczego cały kanon lektur musi składać się z tego typu książek? Dlaczego nie omawia się chociażby przez chwilę jakiejś współczesnej fantastyki? Osobiście uważam, że lektury szkolne nie wnoszą praktycznie nic w kwestii rozwoju ucznia. Gdyby to ode mnie zależało, stworzyłbym zupełnie nowy przedmiot w szkole, który nazywałby się jakoś na zasadzie historia literatury i tam byłoby miejsce na wszelkiego rodzaju wieloletnie lektury. Za to na języku polskim powinniśmy skupiać się na języku polskim, tak jak mówi nazwa tego przedmiotu, czyli na pisaniu ciekawych tekstów, na zabawie językiem, na próbach trafienia do czytelnika, jakiejś sztuki perswazji, coś w tym stylu, a nie na omawianiu kilkusetletnich książek, które to moim zdaniem nie są ani ciekawie napisane, ani też nie przedstawiają żadnych ciekawych historii. No ale przecież Mickiewicz i Słowacki wielkimi pisarzami byli, ich teksty to istny szczyt literatury. Chamie. Nawet nie zliczę, ile razy zostałem wytknięty palcem przez niezwykle mądrych copywriterów, w cudzysłowie oczywiście, którzy stwierdzili, że ho, ho, zaiste twe teksty nie są za grosz inteligentne. Z jakiego powodu? Bo piszę krótkimi zdaniami, żeby w jednej sentencji nie poruszać trzech tematów naraz i nie robić wody z mózgu czytelnikowi, albo bo staram się uformować tekst w taki sposób, żeby był przyjazny dla oka. Teksty takich, jak ich wcześniej nazwałem, niezwykle mądrych copywriterów, zwykle są po prostu tragiczne i bardzo szybko weryfikuje to rynek. Zdania są zawiłe, w połowie odechciewa się ich czytać, no a artykuły to jedna wielka ściana tekstu bez ładu i składu, zupełnie nieprzyjazna dla oka. No ale w końcu w szkole chwalono za takie teksty, więc w internecie też tak musi być, prawda? No nieprawda. Copywriterze jedna rada. Nie rób tak, pisz proste teksty, pisz w przystępny sposób, a opiniami pseudointeligentnymi się nie przejmuj, bo one do niczego cię nie doprowadzą. Pamiętaj, że nie sztuką jest napisać trudny tekst na łatwy temat, tylko łatwy tekst na trudny temat.
Na zakończenie warto wspomnieć też o tym, że szkoła uczy nas zasad, które nie zawsze sprawdzają się w copywritingu czy w tworzeniu treści ogólnie. To jest niestety kwestia sporna, czy należy respektować zasady poprawnej pisowni, czy też powinniśmy od tych zasad odchodzić, no ale nie o to tutaj chodzi, bo moja opinia leży gdzieś zupełnie pośrodku. Na przykład z zasadami ortograficznymi czy interpunkcyjnymi zgadzam się w pełni, gdyż są one w pełni uzasadnione. Dzięki ortografii posiadamy wypracowany jeden wspólny system zapisu danych słów, no a za pomocą interpunkcji jesteśmy w stanie zapobiec zlewaniu się ze sobą zdań chociażby. Istnieje jednak wiele reguł i zasad, które moim zdaniem są zupełnie nieistotne. Jedną z nich jest na przykład nie zaczynamy zdania od i. A dlaczego nie? Skoro pasuje to kontekstowo, to w czym problem, żeby zacząć zdanie od tego spójnika, od i? No, bo taka jest zasada i już. Tyle dobrego, że ostatnimi czasy coraz częściej widzę w internecie dyskusje na temat słuszności niektórych takich bezsensownych zasad i mam nadzieję, że w najbliższym czasie odejdą one faktycznie do lamusa. Kiedyś napisałem bardzo luźny artykuł poradnikowy, bodajże to był temat technologiczny, mniejsza o tematykę. Po skończeniu otrzymałem feedback od zleceniodawcy, który to wytknął mi sporo takich właśnie bezsensownych błędów.
Panie copywriter, nie zaczynamy zdania od i. Czy pan pisać potrafi?
No, fajna uwaga, tylko że nie używamy też niepoprawnych wyrażeń przyimkowych, ani błędnych konstrukcji z imiesłowowym równoważnikiem zdania. Tak, takie coś istnieje, możesz sobie sprawdzić. No a mimo to z jakiegoś powodu wielu naprawdę najlepszych copywriterów na świecie celowo używa takich, nazwę to, oficjalnych błędów. Dlaczego? Ano chociażby dlatego, że żadnego czytelnika takie niuanse językowe nie interesują, a jeśli taki błąd jest w stanie sprawić, że tekst czyta się po prostu łatwiej, to czy jest sens nazywać go błędem w ogóle? Okej, to tyle na dzisiejszy odcinek. Daj mi koniecznie znać w komentarzu, czy się ze mną zgadzasz i opowiedz też trochę o lekcjach języka polskiego z twojej szkoły, bo może masz ty jakieś ciekawe historie, którymi chciałbyś się podzielić. Dzięki i do następnego.